Posiadając wannę S P A, przychodzi taki moment, kiedy samo czyszczenie filtra nie wystarcza i należy go całkowicie wymienić. Wtedy spotykamy się ze ścianą, ponieważ albo dany model jest niedostępny, albo jego cena jest horrendalnie wysoka. I tu w odpowiedzi przychodzi firma Darlly, która oferuje znakomitej jakości zamienniki filtrów kartuszowych. Producent w swojej ofercie ma szeroką gamę filtrów kartuszowych, które pasują do najpopularniejszych marek wanien S P A. Są to filtry z gwintem zewnętrznym, zarówno drobnym, jak i grubym, z otworem, czyli takie, które się po prostu nakłada, ale również filtry z gwintem wewnętrznym. Jakość wykonania jest bardzo dobra i nie odbiega od oryginału. Aby ułatwić identyfikację, czy dany filtr jest pasujący do naszej wanny S P A, producent udostępnia tabelkę, na której podaje nie tylko wymiary, czyli filtr zawsze jest mierzony pod względem jego wysokości, ale również średnicy, ale również w tabeli podane są kody takie jak Unicel albo Pleatco, no bo często się zdarza, że oryginalny filtr, który mamy u siebie w wannie S P A, zazwyczaj w tym miejscu, ma wytłoczony, nadrukowany jakiś kod i prawdopodobnie będzie to któryś z tych kodów i na jego podstawie jesteśmy w stanie zidentyfikować, czy to na pewno jest odpowiednik filtra do naszej wanny S P A. Producent Darlly w swojej ofercie ma również linię takich niebieskich filtrów. One są wykonane w technologii Silver Stream. A chodzi o to po prostu, że ten plisowany materiał pokryty jest jeszcze dodatkowo cząsteczkami jonów srebra, które mają cechy antybakteryjne, więc wtedy nasza woda będzie jeszcze lepiej filtrowana, ponieważ tego rodzaju filtr lepiej radzi sobie ze wszelakimi bakteriami, drobnoustrojami i mikroorganizmami. W ofercie firmy Darlly z pewnością znajdziecie pasujący model do Waszej wanny S P A, a gdybyście mieli problem z dopasowaniem i nie wiecie, czy akurat ten model będzie pasować do Waszej wanny S P A, chętnie pomożemy w doborze odpowiedniego modelu.